Ja, GG. Teraz mróz. To jest też przeciwnik, którego nie lubię. Zemści się na Mesmerze i jego poplecznikach. Wszak to oni nas zdradzili. Oni nas spalili. Dzisiaj będziemy walczyć z tańczącym lwem. O, błogosławieństwo prochów. Wzmocnienie konika. Bufki. Jazda. Dobra. Dobra. O, unik, unik. Kurde. I jeb, dobra. Aj! Co teraz? Kurwa, pioruny. Aj, aj, aj. Dobra, kotek. Kotek. Oho, ho, ho. Dorwał mnie? Kurde, no to po mnie. O, nie po mnie. Ale się wyleczył chyba dużo. O! O! Sporo się dzieje. Intensywna waleczka. Nie ma co. Kurde. A jakby tak spróbować jednak drugą bronią?
O! Nie jest najgorzej ogólnie. Co zadziwiające, ciężko mu zbić posturę. Ale gdzie mam tą wielką katanę? Jakby tak tego użyć? To. I chyba to. No i coś takiego. Bufki oczywiście. I lecimy. Haha, ej, ale jest git. Dużo większy damage. Pyk. Dobra. Jep. Aj. Kurde, ciężko się to unika. Wow. O ja. Tutaj ma chyba taki podmuch jak przy Maleni. Że uderza jeszcze po tym, po ataku ma taki podmuch wokół. Dobra, spróbuję chyba tym. <laughs> Ja pierdzielę.
Jezus, nie widzę nic. Masakra. Bardzo nie lubię tego typu bossów. Byle go zrobić i zapomnieć. O ja pierdzielę. No. Kotek. No kur... Nie wiadomo co jest co. To jest ten problem. A podparowanie jakby zagrać? Kotek. O! No i o to chodziło. Może coś z tego będzie. Ładowany i... A kurde. Oczywiście musiał uniknąć. I jebnij, pyk. Ja. <laughs> Ja, no oczywiście. Ho, ho, ho. Ja. O, dobra. Ja. Ho, ho, ho. Ja. Nie wierzę. O, co jest? Nie trzymałem bloka? To będzie długa potyczka. Piorunki, oczywiście. Ha! Ja! Te piorunki to ma strasznie OP. To ma damage, który jeszcze potem po czasie zadaje obrażenia na tym obszarze. Tą transformację wiatru, to tam też ma to uderzenie takie po ataku. Dodatkowe.
O! Spierdzielamy stąd. Chyba. Ja. Ja. Ho, ho, ho. Dobra, jest wiatr. A wyleczę się. Jep, dobra. Nie wiem, co się dzieje za bardzo, ale okej. O! Kurde. Teraz mróz. No tak. Wow. Ja. Nie. Znowu burza. Ja. I pioruny. Kurna, tych piorunów najbardziej nienawidzę. Ja. Potki, potki. Dobra. Ja pierdzielę. Umieram. Dobra, nie umieram. Potki, dobra. Burza, no nie. Uff, dobra. Dobra.
Nie, nie trafiłem. Ja pierdzielę. Umieram. Co teraz? Znowu burza. Ja. No. No. Ja. No, jest, jest, jest. Ja pierdzielę. Uff. Udało się. Wow. To była walka na wyniszczenie, naprawdę. Strasznie długa walka. Jego się nie dało zrobić szybko. Trzeba było go tak wyczekiwać, że to jest masakra. Już on tu miał chyba, nie wiem, z 15 przejść między tymi fazami. Pioruny, mróz, burza. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, kiedy to się skończy. Głowa boskiej bestii. Yeah! Kurde. O, jeszcze jest wizerunek tańczącego lwa. Wizerunek tańczącego lwa. Wyryty w ostrodrzewie. Moc jego imiennika może zostać odblokowana dzięki czytającej z palców. Można jej też użyć, by zyskać olbrzymią liczbę runów. Kiedy armia palownika zaatakowała wieżę, rytuał lwiego tańca został wykorzystany w celach wojennych, z całą jego boskością, wściekłością i zwinnym pięknem. Okej. I głowa boskiej bestii. Rytualne nakrycie głowy w postaci głowy boskiej bestii, używane podczas lwiego tańca, noszona przez najlepszych zrzeźbionych strażników, którzy jednak nie odpowiadają już na żarliwe modlitwy staruszki. Boska inwokacja zwiększa moc burz, a także siłę i zręczność, jednak zmniejsza lecznicze efekty butelki świętych łez. Noszenie tego nakrycia głowy zakłóca także skupienie. A jak to wygląda? Jest. O! Wielka głowa. Ja chyba zostanę przy swojej masce srebrnej łzy. Dobra. No i dobra. Ale tylko 120 tysięcy run. Kurde, to nawet levela nie będę miał. To dużo więcej było zarelane.
No i co, tu nie ma żadnego przejścia? Tak po prostu? A, no ciekawe, ciekawe. A tu jest coś, dobra. No już myślałem. Dobra robota. Gdzie nas ta winda zabierze? Pytanko. Aha. Niedaleko. Poziom wyżej, tutaj drzwi. Wielkie wrota. Przed tobą drzwi. Otwórz. Halo? Dzień dobry. Jest tu ktoś? Nikogo nie ma. I prochy czcigodnego ducha. Patrz, złote drzewo. No drzewo jest piękne. A to kto? Fabułka. O wieżo nasza, skryta w cieniu, strzelista spiralo przebijająca niebo, poprowadź go bezpiecznie ku większej boskości. I w tym, co boskie, daj nam zbawienie. Poprowadź go ku boskości. Ach, coś pięknego. No, super wygląda ta lokacja. Podoba mi się. Wiadomość w wieży cienia. Wiadomość pozostawiona przez Ledę, rycerza igły, skierowana do tych, którzy również podążają śladem Miquelli. Brama boskości znajduje się w zapieczętowanej cieniami wieży. To tam Miquella Łagodny z pewnością się udał. Nie jesteśmy niebianami, ale musimy odnaleźć ścieżkę, która nas tam poprowadzi. Będę podążać za krzyżami na wschód. Czyli na wschód. Kurde. Tutaj nic nie ma? O, sprawdź.
No, zamknięte i spowite cieniami. Bo tego jeszcze nie sprawdzałem. Wizerunek Rellany, rycerza bliźniaczych księżyców, wyryty w ostrodrzewie. Moc jej imiennika może zostać odblokowana dzięki czytającej z palców. Dawniej karyjska księżniczka Rellana porzuciła swoje przywileje i postanowiła stanąć u boku Mesmera, wiedząc, że nawet wspaniały blask księżyca nie może udzielić mu wsparcia. Nim się obejrzała, obwołano ją mieczem Mesmera. Karyjska księżniczka. Ona potężna była. Ma, jeszcze coś miałem tutaj. Klucz do magazynu. Użyj, aby otworzyć magazyn na pierwszym piętrze Belurat. Ja coś jeszcze miałem? To, o. Otwiera żelazną kratę na dole studni w Belurat. Gdzieś była ta studnia. Pasuje mi tu przeczesać te okolice. Żeby już na 100% mieć zbadane. No nie. Ci czarodzieje. Przeklęci. Jep. Jep. Pyk. Dobre kombo. Oj, tu jest ta studnia. No to sprawdźmy, co tu jest. Mam nadzieję, że nie tak jak w stolicy Leyndell. Że tam był totalnie nowy dungeon. O! Dlaczego to zawsze musi być bagno, no? Bez kitu. Typowy Miyazaki. Przed tobą potworność? Tam? No to dobra. Jakiś bosik? Czyżby? Gdzie ta potworność się... Oj, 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 no wygląda to podejrzanie. Bufnę się. I... A! O kurde! To jest też przeciwnik, którego nie lubię. A, wyleczę się.
O, no i dobrze. Ej, spoko. Jep. Co jest? Dobra, lecie, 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 lecie. Dobra, jep. Jeszcze raz. Pyk. Dobrze, łatwo poszło. Nie była to trudna walka. Amulet uodparniającego rogu +2. Wow. Co mi to daje? Przedmiot ceremonialny noszony przez rogatego przybysza niezmiernie zwiększa niewrażliwość. Od niewrażliwości zależy odporność na trucizny i zgniliznę. Właśnie, ja jestem w bagnie, to może sobie wyjdę stąd. Tak a propos. Bo ja sobie tu czytam, a w każdej chwili mogłem umrzeć. Jakbym się zaczytał. Rogi to dla rogatych przybyszów wyjątkowe artefakty, a ich obecność potwierdza przekonanie, że przybysze są ludem wybranym. Tylko wielokrotne wyrastanie nowych rogów prowadzi do powstania splecionego rogu, który jest uważany za niezbity symbol dominacji. Okej. Ja pierdziel... Nie! O kurde. Ale mnie zaszły. Obkrążyły mnie. O, klucz do magazynu. O. Oj, rogaty jest. Ach. Głowa lwa. To jest to samo chyba. Czyżby on wytwarzał te maski? Może on był odpowiedzialny za ten rytuał tańca.
Oh, such a joy to smell this scent again.
Jakże miło znowu poczuć tę woń.
Does a sculptor keeper stand before me?
Czy mam przed sobą rzeźbionego strażnika?
Oh, as I felt the sacred beast's essence fade, a great anxiety welled up within.
O, gdy poczułam, jak znika esencja boskiej bestii, zrodził się we mnie wielki niepokój.
Forgive this old woman her foolish fears.
Wybacz starej kobiecie jej niemądre strachy.
'Tis such relief I cannot express.
Nie sposób opisać, jaką czuję ulgę.
After an eternity of the mind, our voices have at last reached the heavens, as evinced by thy gracious arrival.
Po wieczności w umyśle nasze głosy wreszcie dotarły do niebios. O czym świadczy Twe cudowne przybycie?
Oh, oh, oh.
Oj, babuszko, błagam, powłoko boskiej bestii.
I implore, vessel of the sacred have my son accompany thee to war and dance that dance of beauteous choler.
Zabierz mojego syna ze sobą na wojnę i zatańcz swój taniec przepięknego gniewu.
Take vengeance upon Messmer and his They who betrayed us, aye, they who burned us.
Zemści się na Mesmerze i jego poplecznikach, wszak to oni nas zdradzili, oni nas spalili.
Let them face
Niechaj twój gniew wymierzy im zasłużoną karę.
my song will I sing in service to thee.
Zaśpiewam mą pieśń, by cię wspomóc. Czujny duch. Błaganie starowiny rogatej przybyszki. Przyzwij ducha opiekuńczego, który pojawi się nad głową.
Horn decked from higher sphere delivered.
O rogata bestio ze sfer wyższych, błagamy cię, tańcz i hasaj.
To dance and cavort, dance and cavort, cleanse all that thou wilt, cruelty, woe, and those who pillage thou.
Tańcz i hasaj, oczyść wszystko, co oczyścić pragniesz. Okrucieństwo, niedolę i tych, którzy nękają wieżę.
Cleanse away the strumpet's vile progeny.
Oczyść plugawe potomstwo ladacznicy. No, mocna modlitwa. Przyzwij ducha opiekuńczego, który pojawi się nad głową rzucającego. Ten duch nigdy się od niego nie oddala, a zanim zniknie, przyzywa kilka zjaw.
Horn-decked beast from higher sphere.
Zemści się na Mesmerze i jego poplecznikach. Oni nas zdradzili, tak, oni nas spalili.
Cleanse all that thou
Niechaj twój gniew wymierzy im zasłużoną karę.
woe, decked beast from higher sphere delivered.
Fajnie, dobrze, że tu dali tą głowę.
We beg of thee to dance and cavort.
Można było zczaić, o co mniej więcej chodzi. Zemsta musi być. Siema. Muszę cię zabić, mucho. O nie. No, zemsta. Zmusiła mnie do tego, zmuszyła. O kurde. Nara. O ja. Ja pierdzielę.
Tu jest. Mam cię. O! Nie. Uff. Dobra. O! Miecz rogatego wojownika. Zakrzywiony miecz rogatych wojowników, strażników wieży. Ozdobne zakręcone rogi, które zdobią ostrze, pozwalają wykorzystywać je do przyzywania rogów. Muchy. Zatruta ręka. O kurde. Uff, dobra. Ej, zajebista jest ta broń. Do takich potyczek to... Uff, jak znalazł. Dobra, na razie sobie zrobię już przerwę. Narazka, bajo bajo.